Czuwaj!
Harcerskie lato w pełni.
Edyta Maksymowicz, Walenty Wojnilo. Dzisiaj w Wilnotece zabieramy Państwa na obóz letni harcerzy polskich na Litwie.
A także do Pryciun, prawie nieznanej miejscowości na Wileńszczyźnie, naznaczone przez niezwykłe losy niezwykłej postaci.
Najpierw tydzień pamięci siostry Wandy Boniszewskiej, potem pielgrzymka śladami słynnej stygmatyczki, w której uczestniczyło ponad 150 mieszkańców Pryciun, Bujwic i okolicznych podwileńskich wsi. Siostra Wanda Boniszewska przez wiele lat do chwili aresztowania przez Sowietów mieszkała i katechizowała w Pryciunach. Jedni ją jeszcze pamiętają, inni wychowują się na opowieściach i wspomnieniach o niej.
Siostra Wanda teraz na nowo katechizuje już zupełnie nowe pokolenie ludzi, ale właśnie wracamy do jej pamiętnika, wracamy do jej, wcześniej właśnie te rzeczy były jakby zakryte, bo była ona sama, wracamy do tych treści.
No, siostra Wanda Boniszewska właśnie jest bardzo związana z tym miejscem, z Pryciunami, a tutaj niedaleko mieszkają moi dziadkowie, których spędzamy każde lato. I tak też babcia znała siostrę Wandę osobiście. Opowiadała o niej, że była to bardzo miła, bardzo uprzejma osoba, wszyscy ją bardzo lubili.
Siostra Wanda ze Zgromadzenia Sióstr od Aniołów mieszkała w Pryciunach od roku 1933. W jej życiu zachodziło wiele zjawisk o charakterze nadzwyczajnym. Była naznaczona stygmatami. Miała niegojące się rany na dłoniach, stopach, głowie i tułowiu. Cicha, spokojna, oddana Bogu i ludziom. Tak wspominają ją ci, którzy ją znali.
Do dzieci zwracała się bardzo pięknie. No i dzieci do niej też garnęli się. No ona taka była. No, przygotowywała do komunii pierwszej i potem uczyła jeszcze koncertów. Śpiewali i tańczyli bardzo pięknie. I te piosenki jeszcze i do dziś pamiętam.
W roku 1950 wraz z miejscowym księdzem i 17 innymi siostrami została oskarżona o przynależność do nielegalnego tajnego zakonu i rzekome ukrywanie agenta Watykanu. Została skazana na 10 lat lagrów.
To ja na miejscu ojca do Polski zbierałabym się.
A tu nie Polska jest?
Tam już siedziała NKWD i cała noc oni szukali księdza. Pruli sztykami, już nie znaleźli nigdzie, a w ostatku sztykami zaczęli pruć. A w tym domie, w podwale, tam gdzie była kuchnia, był podwał i on był schowany. A jego nie byli lepiej znaleźli, ale on na ten moment zakaszlał i oni usłyszeli.
O, jak strasznie, wszystkich powieźli oni tam.
Święta Jasnowicka. Pierwsza nasza litewska.
Możecie to sprawdzić, ona jest bardzo znana.
Ciągle kłamiesz! Wstawaj!
Według świadków bita, kopana, poniżana, nawracała największych sowieckich zbrodniarzy. Przetrwała piekło lagrów dzięki silnej wierze.
To, co jest bardzo mocno zaakcentowane u siostry Wandy, modlitwa ofiarą. Tak jak Pan Jezus mówi, że ja niczego mi nie odbieracie, bo sam oddaję. Więc właśnie myślę, że tym siostra Wanda jest aktualna, a drugie to właśnie ofiara za kapłanów, prawda? Bo kapłani są punktem strategicznym niszczenia Kościoła i nie jeden, że tak powiem, w nich strzela. I dlatego też ludzie, którym zależy na sakrum, żeby Najświętszy był pomiędzy nami, powinni chronić kapłanów.
Siostra Wanda nie wróciła już na Litwę, ostatnie lata życia spędziła w Polsce, zmarła w Konstancinie. Na Litwie jednak wśród miejscowych Polaków szerzy się jej kult, a pielgrzymka była doskonałym świadectwem zjednoczenia lokalnej społeczności wokół tej niezwykłej postaci. Wspólny marsz, modlitwa i autentyczna radość mieszkańców, którzy witali i częstowali pielgrzymów, czym chata bogata. W Pryciunach zostało niewiele śladów fizycznej obecności siostry Boniszewskiej. Dom, w którym mieszkała, splonął. Przed paru laty odbudowano kaplicę, w której siostry się modliły, a do której dziś zdążają pielgrzymi. W upamiętnienie osoby Wandy Boniszewskiej, miejsc jej życia i działalności zaangażowana jest cała, prawie wyłącznie polska społeczność Bujwic i Pryciun, parafia, starostwo i szkoła.
Siostra Wanda w kolejnym pokoleniu katechizuje tutejszych ludzi. Widocznie tak Bóg chce i na szczęście ludzie to słyszą i na to odpowiadają.
Gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, niż zbawienie jest.
Od lat w uroczych okolicach Podbrodzia, rodzinnych stronach marszałka Piłsudskiego, w środku lata rozbrzmiewają komendy i śpiew, a młodzież w mundurach nikogo już tam nie dziwi. Wiadomo, gdzieś w pobliżu rozbiły się obozy Związku Harcerstwa Polskiego na Litwie.
Musimy pogodzić tutaj dwie rzeczy. Tradycje harcerskie, no i życie współczesne. Więc jeżeli chodzi o tradycję, to maksymalnie dbamy o takie leśne obozowanie, czyli bazujemy na tym, co mamy, budujemy nadal prycze, nie mamy żadnych łóżek polowych, czyli to takie, no nazwijmy, prawdziwe harcerstwo.
W ciągu całego roku szkolnego dzieci przeważnie siedzą lub w szkole, lub przed komputerem. Więc te 2 tygodnie na obozie to jest takie, żeby wyjść na wycieczkę i na zwiady w okoliczne wioski, poznać tamtejszą ludność, służyć im pomocą, zapoznać się z lasem, z leśnym życiem.
Przyjeżdża druhna, ma ze sobą rzecz jasna touchscreen i różne takie, który się wyładowuje w ciągu 2 dni, bo pisze SMS-y i tak dalej i wtedy zostaje w ogóle bez kontaktu. I wtedy jest taki przełom, bo nikt jej nie naładuje tej komórki, ale tak w ciągu 5 dni na przykład już się przyzwyczajają, już się robią takie leśne. Z pokolenia na pokolenie, może z trochę dłuższym, że tak powiem, czasem przejściowym, ale odnajdują się w lesie, dzięki Bogu jeszcze.
Padli kuchenny, to. Dwie osoby.
To właśnie jest wyzwanie. Każdy próbuje wypróbować siebie, bo naprawdę teraz większość ludzi są uzależnieni od elektroniki. I właśnie cel naszego obozu jest, żeby odpocząć od tej elektroniki, codzienności, od komputerów. I po pierwsze zrobiliśmy, dlatego i zrobiliśmy sportowy obóz.
Też oj, nie chce mi się, nie będę, a tutaj się wygasa. Zobaczy, jak to wesoło właśnie ta taka delikatna praca fizyczna, to jednak zabawa zespołowa, drużynowa, czyli też trzeba...
Tak. Integracja między drużynami.
Integracja między drużynami, więc...
To inaczej jest niż siedzieć w domu przy telewizorze, a tutaj wyjeżdża się na 2 tygodnie, to fajnie jest.
Poznajesz coś nowego i to nie jest taka zwykła codzienność i każdy dzień jest czymś innym dla ciebie, nowym odkryciem.
Nie ma takiej rutyny, nowe znajomości, przyjaźń, wiele wędrówek, takich wrażeń.
Świat się zmienia, harcerstwo też. Komenda poszukuje nowych pomysłów, by przyciągnąć młodzież. Scenariusze obozów są coraz bardziej fantazyjne, zajęcia urozmaicone, ale podobozy męski i żeński wciąż funkcjonują obok siebie, bo inaczej się pracuje z chłopakami, inaczej z dziewczętami.
Najróżniejsze formy pracy są zapraszani różni goście, na przykład któregoś roku mieliśmy zaproszonych policję, straż pożarną, z Czerwonego Krzyża, żeby zapoznać dzieci nie tylko z tym, z lasem i okolicami.
Tutaj są takie dziwne zajęcia, jak na przykład flash mob, czego kilka lat temu to w ogóle co to takiego, albo tworzą remiksy na jakieś piosenki, jakieś a cappella, albo jakieś śpiewanki, no to są włączane jakieś piosenki, które są modne teraz i tym samym pociągając, że tak powiem, młode pokolenie i po prostu te formy pracy adaptują się. Trudniej jest nawiązać do takich starszych form pracy, jak na przykład po prostu jakieś śpiewanki czy coś, bo oprócz tego, że na początku każdy mówi, że ja nie mam głosu i nie będę śpiewać, jest takie milczenie, to później rozumiem, że druhny nie mający głosu, ale starsi też śpiewają, więc można śpiewać, więc do tego jakby się adaptują. Ale właśnie Trochę trudniej się robi z tym.
To wszystkiego jest, wszystkiego rodzaju zajęć, więc ja myślę, każdy może znaleźć coś swego i można odnaleźć siebie i może odkryć jakiś skryty talent.
Harcerstwo polskie na Litwie ma piękne tradycje i stuletnią historię. To właśnie w Wilnie działali Grzesiakowie i słynna Czarna Trzynastka. Na Rossie spoczęła Maria Grzesiakowa, a dawną stanicę zbudowaną ze składek harcerzy zajmuje dziś ambasada USA. Było też prawie pół wieku przerwy. Związek Harcerstwa Polskiego na Litwie odrodził się tuż przed rozpadem ZSRR. Nawiązuje do przedwojennych tradycji chorągwi wileńskiej i za rok uczci swoje 25-lecie.
Patrząc na drużyny, na liczebność osób w drużynach, mogę powiedzieć, że jesteśmy może nie na szczycie, ale na pewno w dobrej kondycji.
Z dużego spadku zainteresowania ja nigdy nie odczuwałam. Zawsze, zawsze były osoby, które chciały działać. Może jednego roku było ich więcej, następnego może ciut mniej, ale zainteresowanie było zawsze i to także potwierdza fakt, że są zakładane nowe gromady zuchowe, czyli już od najmłodszych lat.
My bazujemy raczej na tym, co mamy. Staramy się obozy letnie albo zimowiska robić u siebie, a nie jakieś wyjazdowe na przykład w Polsce, ponieważ musimy własny program zrealizować. Jeżeli chodzi o kadrę, to mamy kadrę instruktorską. Czasem brakuje nam być może finansowania na jakiś kurs bardziej ambitny. No a o pomstę to ewentualnie nasza baza materialna już dawno się upomina, czyli te namioty, które no, pamiętają, tak nie ukrywajmy, dużo lepsze czasy.
Harcerze z Wileńszczyzny wiele zawdzięczają współpracy z macierzą. Na utrzymanie się ze składek lub znaczące wsparcie ze strony litewskiej nie mogą liczyć, a i w Polsce ostatnio coraz trudniej o środki na wyposażenie.
Tylko szkoda, że na przykład Unia Europejska nie finansuje jakichś takich obozów, czy właśnie takich rzeczy jak właśnie umundurowanie, czy jakiś sprzęt, bo najbardziej potrzebujemy w sumie teraz sprzętu normalnego, normalnych namiotów i tak dalej, a tego nikt nie finansuje.
Harcerstwo pomaga w dobrym starcie, także na Litwie. Niewielu jednak pozostaje na służbie harcerskiej po ukończeniu szkoły, tym bardziej studiów. Braki kadrowe są coraz bardziej odczuwalne.
Ktoś, kto już jakby się nauczył walczyć w tym życiu i coś organizować, ma praktyki w różnych ciekawych dziedzinach, na przykład finansowej, bo kiedyś był kwatermistrzem na obozie. I ze względu na to, że harcerstwo ogólnie polega na wymaganiu od siebie, to jak kończy szkołę, przychodzi czas matury, to one stawiają sobie wysokie wymagania. A wśród wysokich wymagań ostatnio jest też wyjazd gdzieś za granicę na własny chleb, na studia i w sumie dużo kadry po prostu wyjeżdża za granicę. Sama jestem tego przykładem, bo wyjechałam do Warszawy.
I po prostu, a jak się wyjeżdża, jakby na początku wygląda, że wszystko będzie ok i da się prowadzić drużynę na odległość, da się ten, bo przecież jest kadra młodsza, czyli tam zastępowe druhny i tak dalej, i to będzie się trzymało, ale z czasem rozumiesz po prostu, że jesteś takim, nie da się prowadzić drużyny przez Facebook, no bo nie da się przyjeżdżać na przykład za granicę do domu co miesiąc, żeby prowadzić zbiórki drużyny i jednocześnie oddalisz się od tego.
Jam jest ziemia, co podpiera stopy, stopy, jam jest wiatr, co rozwiewa włosy.
Jeżeli вот tak nie pojedziesz jeden rok na obóz, to już wszystko czegoś brakuje i chce się do tego kręgu, do przyjaciół wrócić, do tych zabaw, pląsów, ognisk.
Braterstwo, krąg braterski, który albo iskierka, która jest przekazywana przez wiele rąk. I dla mnie osobiście sprawia przyjemność to, że podtrzymujemy poprzez harcerstwo też naszą polskość, nasze korzenie.
Mogę powiedzieć na pewno, że mundur ja swój nie oddam i chustę na pewno ja nie zmienię, ona będzie zawsze ze mną. Nieważne, gdzie ja będę, kim ja będę pracować, czy ja będę w Litwie, czy ja wyjadę. Za granicą nieważne, ale ja będę pamiętał o swoich druhach, swoich przełożonych i mówię jeszcze raz, że chustę swoje ja nie zmienię na inną.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią, powietrze mym oddechem, ogień siłą mą. Ziemia moim ciałem, woda moją krwią, powietrze mym oddechem, ogień siłą mą. Jam jest nic, jam jest nic i wiele. Jam jest ten, co płacze i ten, co się śmieje. Jam jest nic, jam jest nic i wiele. Jam jest ten, co płacze i ten, co się śmieje.
Pogoda tego lata nie zawsze rozpieszczała obozowiczów i harcerzy, ale przecież chyba nie o to chodzi. Wileńszczyzna zawsze jest piękna.
Dlatego w naszych kolejnych audycjach będziemy jeszcze kontynuowali te wakacyjne wycieczki po znanych i nieznanych zakątkach Wileńszczyzny, a wartych poznania.
Do zobaczenia za tydzień.